Wyobraźmy sobie sytuację, w której wchodzimy do sklepu i chcemy kupić Air Maxy, ale cenę Air Maxów obniżono o 20%, a po miesiącu nową cenę obniżono o dalsze 30%. Jedyne co wiemy to, że te Air Maxy albo są do bani, albo są strasznie drogie, skoro przeceniono je dwa razy. I chcemy odpowiedzieć, w wyniku obu obniżek cena butów zmniejszyła się o ile? No tutaj są cztery poprawne odpowiedzi. Pierwsza wskazówka jest taka, żeby zawsze na początku cenę obrać sobie jako 100 zł, bo to będzie ułatwiało nam bardzo obliczenia i na końcu będzie bardzo łatwo wyciągnąć wniosek. Może o tu wyżej to zapiszę. Odpowiedzmy sobie najpierw na pytanie, o ile przecenili na początku. No, żeby wiedzieć, o ile przecenili, musimy ten procent, o który przecenili, pomnożyć razy cenę butów. 0,2 razy 100 da nam 20, czyli buty po pierwszej obniżce kosztowały 80 zł, bo od ceny początkowej odejmujemy to, co obniżyli i mamy 8 dyszek. Teraz znowu obniżyli po miesiącu cenę butów o 30%, czyli teraz obniżyli tę cenę i mamy 80 zł, to jest cena po miesiącu. Żeby wiedzieć, o ile obniżono, to musimy tutaj wziąć ten procent, czyli 0,3 razy tę kwotę, czyli ile kosztowały te buty. I mamy tutaj 24, 80 odjąć 24 to jest 56. I teraz popatrzmy, na pewno większość osób zaznaczyłaby teraz odpowiedź C, bo aha, tu jest 56, tu też 56, ok, dobra odpowiedź. Ale niestety ta odpowiedź jest zła. Tak samo ktoś mógłby pomyśleć 20% plus 30 daje nam 50, to to będzie dobra odpowiedź. Bzdura. No niestety egzaminatorzy lubią tutaj wciągać nas w pułapkę, ale my nie możemy się dać. W takim przypadku, gdy mamy obniżki, od tej ceny od początku musimy odjąć tę cenę, to ile nam daje? No 44. I to jest nasza prawidłowa odpowiedź. Stąd jest ta sztuczka, żeby początkowa kwota była równa 100. I to jest koniec zadania. Takie zadania bardzo często występują na maturze, no to trzeba wiedzieć. A co by było, gdybyśmy cenę butów zwiększali o 20%, a później o 30%? Tutaj mielibyśmy tak. Może zrobimy to sobie. Na początku buty kosztowałyby 100 zł i zwiększyłaby się cena o 20%, więc wiemy, że cena zwiększyłaby się o 0,2 razy 100, czyli 100 plus 20 to jest 120. Po miesiącu cena butów zwiększyłaby się znowu o 30%, ale od tej ceny mielibyśmy podwyżkę, tak? Czyli mielibyśmy 120 zł plus to, co podwyższono, czyli ten procent razy cena butów, czyli 120 To będzie 36. Czyli 120 plus 36 to jest 156. W przypadku podwyżki od tego odejmujemy to, co było na początku i będziemy mieli odpowiedź 56%. I na tym polega cała filozofia, czyli w przypadku, gdy obniżamy, to od tej początkowej ceny odejmujemy końcową cenę i ze znaczkiem procent to będzie nasza odpowiedź. Jeśli tutaj mamy podwyżkę, to będziemy mieli po prostu od tej wyższej ceny odejmujemy początkową cenę, dodamy znaczek procentu i to będzie nasza odpowiedź. No ale nasze wyjściowe zadanie było z obniżkami, więc tutaj załatwiliśmy ten problem dosyć szybko. To trzeba pamiętać. Liczymy sobie to w taki sposób i od tego, co mieliśmy na początku, odejmujemy to, co mieliśmy na końcu, dostawiamy procent i jest wynik. Sprytne, prawda?